Już po raz dziewiąty zostały rozdane prestiżowe nagrody przyznawane przez Polską Organizację Pracodawców Osób Niepełnosprawnych pod nazwą Lodołamacze. W tym roku pierwszą nagrodę w kategorii Otwarty Rynek Pracy zdobyło Stowarzyszenie Świętego Celestyna z Mikoszowa. Gala konkursu odbyła się w auli Papieskiego Wydziału Teologicznego we Wrocławiu w poniedziałek dwudziestego dziewiątego września. Statuetkę Lodołamacz dwa tysiące czternaście odebrały panie prezes stowarzyszenia Krystyna Kobel-Buys, Małgorzata de Haan oraz Anna Kobel. Nagrody w konkursie przyznawano w trzech kategoriach: Zatrudnienie chronione, Otwarty rynek pracy oraz Instytucja. Otrzymali je pracodawcy z województw dolnośląskiego i opolskiego, którzy przełamują stereotypy i zatrudniają osoby z niepełnosprawnościami. Podczas gali wręczenia nagród zgromadzeni goście mogli wysłuchać pięknego koncertu Anny Wyszkoni, znanej i lubianej piosenkarki, która była w tym roku ambasadorem konkursu.
Mijają dni bez ciebie, każdy z nich jest taki sam. Tęsknię już ostatni raz.
Już niedługo, bo ósmego października, będzie miała miejsce ogólnopolska gala Lodołamaczy dwa tysiące czternaście, która odbędzie się w Zamku Królewskim w Warszawie. Oczywiście przedstawiciele Stowarzyszenia Świętego Celestyna pojawią się i na tym wydarzeniu.